Cześć, to jest następny odcinek z vlogu pod tytułem Nikola Markowiccz. Hmm. Yy, jakbyście mogli, to mam do was takie jedno pytanko. Yy, jak się zmienia, jak się, mm, em, jak się zmienia tytuł filmiku? Proszę powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Ach, ładno. Powiedz, powiedzcie mi, proszę, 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 proszę was bardzo, bo niestety ja nie wiem. Hmm, ale tak, jak myślicie, no to tak, dobrze myślicie, że jest dziewiętnasta dwadzieścia pięć, a już mam łóżko rozłożone. A tutaj śpię, o tutaj, kwiatki za mną, mój misiek. Ale to nas dzisiaj nie interesuje. Em, tak, ym, czekałam na wasze filmy, ale nie wiem czy, ale nie wiem czy jeszcze już ktoś wszedł. Jeszcze nie wiem, ale by było fajnie, jak już ktoś by wszedł. Bo tak, to co? To, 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 to co? Jak nikt nie będzie tutaj wchodził na moje filmiki, no to po prostu nie będę nagrywał. Nie. I chciała bardzo nagrywać, ale widzę, że jeszcze nikt nie wszedł na mój kanał YouTube. Więc nie wiem. Już, już patrzę, czy ktoś wszedł, czy nie. Bo muszę to patrzeć cały czas. A jeśli nie, o to trudno, o to już nie będę, nie, nie będę już nagrywać. Jeśli nikt, jutro zobaczę i nikt nie będzie nagrywał i już nikt, a nikt, ym, a nikt nie napisał mi niczego. No to nie wiem. No to nie wiem co zrobię, no to już nie będę nagrywać po prostu. Jak woli, jak wolicie. Yy, ten film będzie wyświetlany tylko widzom bez subskrypcji. Będzie zawsze odtwarzany automatycznie, startuj według filmie poniżej dwóch minut. Najnowsze. Ym, film z kamery jeden minut brak wyświetleń. Wybierz film wideo, a nie! O kurde, jak to było, jak to było, jak to było. Tutaj, tutaj serce, tutaj zwiastun. Czekajcie.
Yy, mam nadzieję, że to się dalej nagrywa, nagrywa. Jej! No patrz, się nie mogę to wejść na własne. To jest mój kanał, tak samo jak, jak jego widzowie. Okej. Okay. Czekajcie, bo czegoś szukam. No i widzicie, jeszcze nikt tutaj nie wszedł. Nie. Dlatego już nie będę nagrywać. Wasza sprawa, nie chcecie wchodzić, nie ma nagrywania. Nie ma nagrywania, nie ma wchodzenia. Nie ma wchodzenia. Ym, nie, nie ma wchodzenia, nie ma nagrywania. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale no i co? Muszę. Jak nie wchodzicie, przykro mi bardzo, ale byłam bardzo dumna, jakbyście wchodzili, bo była bardzo dumna. Bardzo, bardzo. Bo wam dziękowała przez całe życie, ale no proszę. Weźcie, wchodźcie. Proszę, wchodźcie. Proszę, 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 proszę. No. Okej, już nie będę wchodzić zaraz. Nie będę. Nie będę. Nie. Jutro zobaczę, że nie ma żadnego komentarza i nikogo nie przyjdą, to już nie będzie nagrywania. Nie będzie. Nagrywałem piętnaście minut. Tylko piętnaście minut. Jutro zobaczymy, czy ktoś to oglądał. Zobaczymy. Jak nikt tego nie będzie oglądał, no to bardzo mi przykro. Ale będę musiała już tego nie nagrywać i będziecie słuchać mój śpiew, moje fałszowanie. Bardzo mi przykro. Czekajcie. Muszę to zastopować, bo coś jeszcze oglądam, bo ja coś czekam. Widzę, że się nie jeszcze nie przyszli, nie weszliście na mój kanał. Nie wiem czemu. Czekajcie.
Czekajcie, muszę coś tylko, tylko zrobić. Zrobić. Muszę coś tylko zrobić. Zrobić, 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 no. Ym, I y, sprawdzam, sprawdzam, czy ktoś ktoś wszedł. A jak nie, a to bardzo mi przykro. Ale muszę coś zobaczyć, muszę, czy ktoś już wszedł. Filmy. Patrzę. Ym, tak, te odcinki mogą być nudne, ale bardzo was zachęcam do oglądania. Bardzo, bardzo, bardzo zachęcam was. O, jak, jak, jak będziecie wchodzić, no to będę już bardziej szczęśliwsza, dla was godniejsza i będą filmiki, myślę, że będą jeszcze dłuższe. Jak mi na to internet pozwoli, no to myślę, że filmiki będą dłuższe. Uhu. Czekajcie. Czekajcie. Okej, już jestem. Ym, yy, yy, nie wiem, co mam mówić, niestety. A powiem wam, yy, co ja najbardziej lubię oglądać. Czekajcie. Udostępnij. Jej, już wiem, już wiem. Yy, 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 e. Vlog, vlog Nikoli. Zacznij od, od zero pierwszej. Vlog Nikoli. I zacznij od T, tak. Umieść Honeygood. Nie, nie biorę. Umieść vlog Nicole taki. Nie, nie zgłoszę tego. Yy, vlog.
Więc teraz coś muszę zobaczyć. Vlog, vlog, n, i, k, o, l. Yy, przepraszam, bo jest takie nudne, ale się bardzo, bardzo, bardzo vlog miał być. Że będzie. Ja jestem na vlog, nie na vlog, G, Niko. Ale no proszę, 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 proszę. Chodźcie na mój kanał. Kanał, czekajcie, wracam po krótkim, po krótkiej mojej przerwie, bo muszę coś powiedzieć rodzicom. Czekajcie, zaraz przyjdę. Jej!
Pięta. Niniejszym podaję ci skrzydło w geście przyjaźni. Mogę się już pożegnać? Nie wierzyłem już, że dożyję tego dnia. Proszę, to dla ciebie. Przyjmij ten prezent jako dowód mojej dozgonnej wdzięczności. Cóż, dziękuję, Hans. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem. No błagam cię, dałeś się na to złapać? I ty się masz za fachowca? I właśnie dlatego nigdy nie należy nikomu przebaczać. A co to ma właściwie znaczyć? Mm, ktoś składa pingwiny w krwawej ofierze bogom wulkanu. No, są takie sytuacje. Hans, to nawet nie jest prawdziwy wulkan. Nie widzisz, że tu nie ma lawy? A, ależ ja nie zamierzałem was topić w lawie, stary. Wrzuciłem was do tej tandetnej atrapy z jednym celu. Żeby mieć dokładnie trzydzieści osiem i dwie dziesiąte sekundy luzu, w którym to czasie zrealizuję swój genialny plan. Łapcie tego laskomura! No pięknie. Przejął naszą bazę. A, miło, że zaglądasz. Nie sądziłem, że zemsta może być aż tak słodka. Mam bazę w sercu jednego z największych miast na świecie. A cały świat nam tylko
Okej, już jestem. Uff, ile on już trwa. Ale no niedługo będę musiała kończyć ten nasz odcinek. Ale mi bardzo przykro, że on się będzie kończył, bo już on trwa dwanaście minut. Hmm. A tylko piętnaście mogę. I to właśnie szkoda, że mogę tylko piętnaście minut, więc o, poczekam do tych piętnastu minut. A oglądam pingwinów, czekajcie. Yy, dam wam trochę, żebyście poglądali.
Poza nami nikt nie wie, że mamy pingwiny.
Nie wie, jakie tu mamy super zabezpieczenia. Nie ma szans, żeby ktoś podszedł nasze pułapki, nawet wliczając nas.
Okej, nie da się. Myślałam. Ale okej. Baneku, Wertes, Mandzio, mój kuzyn Dań. Bardzo was zachęcam do oglądania tego. Oj. Yy, co by tutaj jeszcze porobić? Hmm. Yy, po tym odcinku sprób spróbuję um, zro zrobić tak, żebym mogła sobie jakieś koronki nakładać. To miało być live. Oj. Ale okej. Ale okej. Już niedługo będziemy kończyć, więc możemy już teraz.
Piekielnych warunkach.
Pa, pa. Piszcie komentarze, subskrybujcie i komentujcie. Pa, pa!